Cześć Szymonie!
Cześć Sylwku.
I cześć Wam wszystkim! Fajnie, że jesteście. Fajnie, że też i Ty jesteś, Szymon, ponieważ mamy do omówienia komiks kolejny z cyklu Bohaterowie Złoczyńcy od Hachette, a mianowicie jest to komiks dwudziesty ósmy Batman, Superman, Shazam, Legendy. Dokładnie, dokładnie. Mamy na okładce, no co, prawdziwe legendy. No, co tutaj można więcej mówić? Aczkolwiek większość z nich została mocno zdyskryminowana, bo w tytule uwzględnili tylko trzech bohaterów i to jeszcze facetów, tak? Batman, Superman i Shazam. Dobrze, natomiast z tylnej strony okładki można nieco więcej zaczerpnąć informacji. Co tworzy bohatera? Oto pytanie, które zostaje postawione w legendach, gdy nikczemne machinacje Darkseida stawiają ziemskich bohaterów przeciwko ludziom, których przysięgli bronić. John Ostrander, Len Wein i John Byrne przedstawiają przepełnioną akcją miniserię z lat osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt siedem, która pomogła zdefiniować uniwersum D C po kryzysie na nieskończonych ziemiach oraz przedstawiła światu całkiem nową Ligę Sprawiedliwości i nowy Legion Samobójców. Mamy w spisie treści aż trzy historie. Mamy trzy komiksy, z czego ostatni komiks, Legendy, no to jest właściwy komiks odnoszący się do, do tytułu. Natomiast wcześniej mamy do czynienia z jednym numerem Batmana i jednym numerem Detective Comics. Szymonie, patrząc na te dwa numery, mamy Batmana Lepszy wróbel w garści i mamy jeszcze Detective Comics Gniazdo. Powiedz mi, czy one mocno wiążą się z legendami? Czy one, czy te dwa komiksy się aż tak łączą ściśle z tym, z tym komiksem?
Ściśle nie, ale są pewne elementy, które później są głównym motywem przewodnim legend. Pojawiają się w tych komiksach i to jest takie uzupełnienie, wprowadzenie do atmosfery, która nam może towarzyszyć przez całą lekturę.
Mhm.
Teraz to się nazywa tie-iny. W czasach, gdy to powstawało, to chyba jeszcze tego terminu nie było. A teraz to jest powszechna praktyka wszystkich praktycznie wydawnictw. Czyli mamy główną miniserię i, i elementy poboczne z innych normalnych, regularnych serii.
Zgadza się, ponieważ ten pierwszy zeszyt, on się odnosi do przygód Batmana i Sroki, tak? Sroka e, Antybohater, który mm, kradnie błyskotki, zabija w brutalny sposób ludzi. Natomiast Gniazdo, tutaj mamy do czynienia z pingwinem kradnącym jakieś duże ptaki, duże orły, no i jakiś tam ma niecny cel względem nich. Ale to nie ma nic wspólnego z tym, co się będzie później działo, ale tylko jedna wzmianka. Ona powoduje, że czujemy, że te legendy to jest coś więcej. Oto, czego możecie oczekiwać od świata, który toleruje superbohaterów. To był niesprowokowany atak Batmana. Musicie mnie posłuchać. Ale Batman pomagał ludziom. Nie słyszałeś? Batman nas zaatakował. Dobrze, i to jest w jednym, tam gdzie jest sroka, natomiast w drugim już mamy ten głos zdecydowanie mocniejszy. Za długo zwykli ludzie byli powstrzymywani przez obecność tych superludzi. Za długo ich wysiłki były tłumione przez tych, którzy uważają się za lepszych od nas, naszym kosztem. Wyeliminujcie superbohaterów i bądźcie świadkami triumfu zwykłego człowieka. Tak? I to są te malutkie fragmenty, które nas wprowadzają pełną gębą do legendy. I o co w tym komiksie chodzi? Tutaj główny bohater, czy główny antybohater to jest Darkseid. Darkseid ma niecny plan, aby zniszczyć wszystkich superbohaterów, ale nie w taki bezpośredni sposób, nie atakiem, tylko nieco inaczej. Wybacz mi, wielki Darkseidzie, chciałem jedynie przypomnieć, ilu kłopotów przysporzyła ci Ziemia w przeszłości. Ziemia i jej przeklęci bohaterowie. Tak, dla niektórych te mikre stworzenia są legendami. Opowieści o ich wielkości inspirują innych do świetności. Może nadszedł czas, aby uderzyć w jądro problemów i zniszczyć samą koncepcję owych legend? Może wówczas ludzkość stanie się bardziej uległa. Zaczynamy operację Upokorzenie. A gdy dobiegnie ona końca, na ziemi pozostanie już tylko jedna legenda. Moja. I w takim wielkim skrócie można powiedzieć, o co chodzi w komiksie Batman, Superman, Shazam, Legendy. Darkseid wprowadza perfidny plan, aby zniszczyć superbohaterów, ale w taki sposób, aby ludzie co robili? Po prostu ich znienawidzili.
Pozbywa, chce się, planuje pozbyć się bohaterów za pomocą tych, których, których oni bronią. Pod tym względem to jest dobrze przemyślana strategia. Oddziaływanie na zwykłych ludzi, którzy mają najpierw zwątpić w to, że bohaterowie ich pom- im pomagają za wszelką cenę, później mają ich znienawidzić i chcieć się ich pozbyć. To jakby dwa etapy po prostu. Najpierw zwątpienie, później niechęć, znienawidzenie. I drugim elementem tego planu jest to, że sami bohaterowie sami w siebie muszą, też powinni zacząć wątpić, że są godni, że dobrze robią, bo jeżeli cała ludzkość się odwróci od tych bohaterów, to oni też zaczną wątpić, czy tak naprawdę powinni jeszcze działać. Wbrew temu, skoro ludzie nie chcą nas, nie chcą naszej pomocy, to po co mamy w tym wszystkim uczestniczyć?
Nie ma tutaj bezpośredniego starcia z, z największym złoczyńcą. On postanawia zrobić e, po prostu formę manipulacji, tak wpłynąć na ludzi, aby oni odczuli nie tylko, e, że nie potrzebują superbohaterów, chcą ich po prostu wyeliminować, e, że oni są nie przyjaciółmi, ale wrogami numer jeden. I pierwszą z ofiar jest, jest Kapitan Marvel. Wielkie nieba, to prawda? Nie zrobiłem tego celowo, ale to nie zmienia tego, co zrobiłem. To Kapitan Marvel jest odpowiedzialny za śmierć Macromana. A to oznacza, że nigdy więcej nie mogę się stać Kapitanem Marvelem. Nigdy więcej. Pierwsza krew dla Darkseida. Poznając sześć części, mamy mechanizm nienawiści względem takich postaci jak na przykład Batman. Tłum zaczyna szemrać. Ej, czemu Gordon próbujesz uciszyć tego glinę? Właśnie gość ma rację. Mogliśmy zginąć. Wszyscy mogliśmy zostać zabici. Szemranie przeradza się w warkot. W warkot, w ryk, a tłum zmienia się w tłuszcze. Batmanie, na pomoc. Tak? Mamy tutaj atak na Batmana, na Robina. Robinie, trzymaj się, synu. Zaraz będziesz bezpieczny. To butelka z perfumami. Pieką mnie oczy. Nic nie widzę. Batmanie. Batman, Robin są yy, bezsilni wobec po prostu tłumu zwykłych ludzi. Mało tego, mamy jeszcze świetną scenę związaną z Supermanem, który idzie do Białego Domu i rozmawia z prezydentem. Spójrzmy na to. Obawiam się, że nie mam wyboru. Muszę wydać stosowne rozporządzenie. Od tej chwili wszyscy tak zwani superbohaterowie w kostiumach mają zaprzestać swojej działalności do momentu ustania kryzysu. I niestety, Supermanie, to dotyczy również ciebie. Eskalacja tej przemocy jest na tyle duża, że w pewnym momencie oczywiście mamy punkt krytyczny, punkt kulminacyjny, gdzie superbohaterowie są zupełnie bezradni. To teraz, jak w ogóle Ci się podoba ta koncepcja?
To jest generalnie problem szerszy znacznie i to jest, bohaterowie są tu jako przykładem, bo mamy tutaj tą socjotechnikę przez pewnego gościa, który wprowadza i zwróć uwagę, że najpierw on powiedział, żebyśmy tylko ograniczyli działanie bohaterów. On każde ustępstwo, które mu się, na które mu się zgodzili wszyscy, chociażby prezydent dający to rozporządzenie, żeby bohaterowie nie działali, to zamiast go uspokoić w cudzysłowie i satysfakcja, daliśmy radę, to on ca- cały czas przekraczał kolejne granice, stawiał nowe żądania.
To jest też pokazane, jak w realnym świecie odpowiedni manipulatorzy potrafią pewnymi hasłami, pewnymi działając na emocjach pewnych dużej liczby ludzi, wywoływać burze, problemy i tak dalej. To sięga dużo dalej niż komiks superbohaterski, moim zdaniem.
Oczywiście, bardzo dobrze, że to powiedziałeś, bo ja to samo chciałem powiedzieć. Dokładnie. To nie jest tylko komiks, to jest po prostu tylko e, przykrywka, pokazanie w, w świecie D C, w świecie superbohaterów, w jaki sposób łatwo można manipulować ludźmi. Wystarczy wykorzystać e, e, perswazję, tak, media, aby wykreować w społeczeństwie odpowiednie nastawienie. E, I to jest klucz do, do tego, w jakim świecie my w pewnym momencie się będziemy odnajdywać. Ja zaznaczyłem jeszcze jeden fragment, ponieważ powiem Tobie, że czytając ten komiks, mnie to trochę zaczynało denerwować, bo zastanawiałem się, jak to możliwe. No przecież to jest tak bez sensu. Ludzie wiedzą o tym, jak bardzo ważnymi są superbohaterowie, postaciami, a tutaj nagle jakaś jedna bezsensowna sytuacja, gdzie jest atakowane miasto, ktoś z dobrych ratuje to miasto, ale jemu się obrywa. To było dla mnie po prostu głupie. W pewnym momencie spostrzegłem po rozmowie Darkseida z Phantom Strange'em, twoja spaczona koncepcja porządku we wszechświecie nie różni się zbytnio od faszystowskiej paranoi. Porządek musi zostać wybrany, nigdy narzucony. Dokładnie. I to w tym momencie przemówiło do mnie. Tak, że to ma e, mocne aluzje tak naprawdę do, do, do świata, do naszej przeszłości i do tego, z czym my możemy też się i w tym momencie zderzyć. To nieodpowiednie osoby na nieodpowiednich miejscach i to, co się dzieje na łamach tego komiksu, to po prostu może być w naszej rzeczywistości.
Zgadza się. Ktoś mógłby zarzucić, że tu się dzieje zbyt szybko, że był zbyt łatwy przeskok między uwielbieniem a nienawiścią bohaterów. Moim zdaniem jest to sensownie wytłumaczone pewnymi, powiedzmy, umiejętnościami naszego manipulatora, co ma sens. Bo owszem, w realnym świecie zajęłoby to więcej czasu, ale to nie musimy, nie musimy daleko szukać. Konkretnych przykładów też nie będę podawał. Nawet historyczne postacie, które przez wiele, wiele lat były uważane za może nie tyle bohaterów, co postacie pozytywne, a odpowiednim, odpowiednim przekazem informacji przez lat, przez lata, po jakimś czasie zaczynałem mieć wątpliwości, czy one faktycznie były dobre trochę i zaczniemy uważać, że były złymi postaciami.
Mhm.
I działa to także w drugą stronę. Odpowiednio dozowaną propagandą i przekazem jesteśmy w stanie po prostu każdego w cudzysłowie wybielić.
Tak, więc ten komiks obnaża mm, naszą ludzką naturę, nasze skłonności do, do, do bycia zmanipulowanym i o tym, jak retoryka może po prostu wpływać na zmianę naszego nastawienia. Ale prócz takich bardzo poważnych aspektów, takiego mocnego tonu, też mamy tutaj kilka ciekawostek. O jednej jeszcze chcę wspomnieć. Tutaj na przykład mamy, to jest chyba pierwszy komiks, w którym rodzi się Liga Samobójców.
Od, oddziału są, oddział samobójców.
To, co ja pamiętam z tych nowych komiksów Suicide Squad, no tu jest taki fajny powrót. Ja mam takie nieodparte wrażenie, że ten komiks Batman Powrót Mrocznego Rycerza fajnie koreluje, fajnie koresponduje właśnie z, z legendami. Właśnie z uwagi na, po pierwsze, prezydenta, który tutaj jest do, do złudzenia przypomina Reagana i tak samo w, w Powrocie Mrocznego Rycerza też przypomina Reagana i właśnie historia związana z zniknięciem superbohaterów i dlaczego ich nie ma. I tutaj bym po prostu odnajdywał e, analogię, wyjaśnienie, dlaczego oni wszyscy gdzieś znikli.
No jest to możliwe. To były chyba w ogóle złote czasy D C.
Tak.
Bo jak zwróć uwagę na to, co my omawiamy, co my poomawialiśmy sobie z tego, z tej kolekcji do tej pory. Mamy tak, Kryzys na Nieskończonych Ziemiach, teraz Legendy, Człowieka ze Stali Johna Byrne mieliśmy, mieliśmy ten Moc Shazama, mieliśmy Łuczników Mike'a Grella. To wszystko kręci się w tym mniej więcej okresie.
Mhm.
To są te, te lata D C. A jeszcze nie wszystko w tej kolekcji wyszło. Część rzeczy jest z poprzedniej kolekcji znane.
Ja uważam kolejny komiks właśnie z tamtych czasów jako bardzo, bardzo udany. On mnie się naprawdę osobiście bardzo podoba i serdecznie go polecam. A ty?
Te, też go polecam, bo właśnie oprócz tego, że mamy naszych ulubionych bohaterów, którzy robią, próbują robić bohaterskie rzeczy, to mamy przynajmniej mamy sensowne przesłanie.
Tak.
Sensowny problem, z którym ci bohaterowie się zmierzają. Nie jest to po prostu łubudu, bo to nie jest problem, który od tak rozwiążą pięściami, tylko muszą pomyśleć, co się stało, muszą spróbować użyć swojego autorytetu, a ciężko użyć autorytetu, jak wszyscy cię osaczają i chcą cię pobić.
Zgadza się. Mhm, dokładnie. A przy okazji powiem wam, że ja się naprawdę strasznie obawiałem tego komiksu, bo jak ja widzę wielu bohaterów, to od razu ja mam przed oczami potężny event, mnóstwo wątków, ale to jest krótki komiks i naprawdę bardzo sprawnie tak napisany, że nawet osoby, które nie przepadają za imprezami, tutaj mogą się odnaleźć.
I do tego jeden z zeszytów, czwarty chyba, albo trzeci, albo piąty, gdzieś tam pod, w drugiej części jest zrobione tak, że na górze masz akcję główną, co się dzieje na ziemi, a na dole masz po prostu tylko rozmowę w Apokolips, co moim zdaniem jest kapitalnym rozwiązaniem.
Tak, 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 tak. Tak. Bardzo dobre, ja już to widziałem chyba tylko raz, Green Arrow i szkoda, szkoda, że to nie jest w ogóle wykorzystywane w tych nowych komiksach, bo to jest świetny, świetny motyw. Mamy dwa, dwa wydarzenia na jednej stronie i, i, i to się sprawdza. Dobrze, nie przedłużając, na końcu oczywiście standardowo, do czego nas przyzwyczaja Hachette, eseje, dodatkowe, po prostu dodatkowe informacje, kulisy opowieści są w porządku, trochę grafik i w efekcie mamy numer dwudziesty ósmy, który udowadnia, jak ciekawą jest kolekcją, no, wielka kolekcja komiksów bohaterów złoczyńców. Zapraszam wszystkich do odwiedzin również i kanału Szymona Pietkiewicza. Mnóstwo fajnych treści. I co? Widzimy się kolejnym razem.
Dokładnie. A ja dziękuję za zaproszenie. Trzymajcie się wszyscy. Koniecznie napiszcie w komentarzach, czy wam się ten komiks podobał, czy nie.
Dokładnie. Cześć!
No. Cześć.